Szczęść Boże, witajcie. Fragment Księgi proroka Daniela, psalm wzięty z Księgi także Daniela oraz fragment Ewangelii według świętego Łukasza mówiący o prześladowaniach. To uczta na środową liturgię słowa. Zapraszam. Księga Daniela jest ten opis, w którym król Baltazar wydaje ucztę. I podczas tej uczty ucztuje oczywiście na naczyniach wziętych z świątyni jerozolimskiej. To na tej uczcie pojawia się napis tajemniczą ręką pisany i król Balta- Baltazar wzywa Daniela, bo dowiaduje się, że taka była tradycja w ogóle wtedy też, myślę, że w późniejszych wiekach również, że wzywano, e, wzywano, e, brano w niewolę jako zakładników tych, którzy gdzieś tam e, byli znaczni w danym państwie. No i dlatego też Daniel wylądował na dworze króla Baltazara. A że rozniosła się wieść, że jest takim pobożnym człowiekiem, duchowym, no to oczywiście będzie miał kontakt z, z duchami, będzie miał kontakt z mistycznymi rzeczami, sprawami, sferami. No to go Baltazar, Baltazar wzywa. Um, I oczywiście przez pochlebstwa różnego rodzaju pyta się, powiedz mi, co to ma oznaczać. Um, I oczywiście Daniel mu tłumaczy. I to tłumaczenie jest dość nie tyle, że okrutne, bo jest kategoryczne. Mene, mene, tekel, ufrasin. Mene, Bóg obliczył twoje panowanie, ustalił jego kres. Tekel, zważono cię na wadze, okazałeś się zbyt lekki. Peres, twoje królestwo uległo podziałowi, oddano je Medom i Persom. I oczywiście przepowiednie, które często słyszymy w swoim życiu, czasami nas obligują do tego, żeby w tym kierunku iść, czasami tych przepowiedni się boimy, czasami przed przepowiedniami uciekamy. Potem usłyszymy, co zrobi z tym król Baltazar. Ale za każdym razem, kiedy słyszymy słowo, jest dla nas to okazja do nawrócenia. I król Baltazar powinien wykorzystać to ostrzeżenie przed tym, żeby się nawrócić. Bo wiemy, że oczywiście to ręka boska pisała, a dobrze wiemy, że Bóg w swoim miłosierdziu czasami odchodzi od swojej zapalczywości. Czy w Starym Testamencie wiele razy e, poprzez błaganie, poprzez e, zawodzenie, czasami przez pokutne czynności, Bóg zmieniał zdanie. Bóg okazywał miłosierdzie. Pamiętam, jak to bardzo nie w smak było Jonaszowi, który został wyzwany, wezwany do Niniwy. Bóg okazuje miłosierdzie. I myślę, że to powinien przede wszystkim też dzisiaj usłyszeć Baltazar, ale też my i każdy z nas powinien to usłyszeć. W psalmie, który wzięty, te refreny, wersety wzięte z Księgi Daniela, mówią o tym, że mamy wysławiać Boga. I myślę, że e, słysząc o tym, że Bóg jest wspaniały, że Bóg jest miłosierny, od razu powinno się w nas zrodzić wielkie pochwalne, e, pochwalne słowa. Błogosławcie Pana, słońce, księżycu, błogosławcie Pana, gwiazdy na niebie, błogosławcie Pana, deszcze i rosy, błogosławcie Pana, wszystkie wichry niebieskie. To jest ten zachwyt nasz, nasz, nas, malutkich, wobec wielkiego Boga. Myślę, że warto dołączyć się w tym środowym psalmie do tego, żeby być ucieszonym tym, jakiego wspaniałego, cudownego Boga mamy. I te teksty przybliżają nas do Ewangelii, w której Bóg zapowiada, Jezus zapowiada prześladowanie swoich wyznawców. I to jest to trudne, że będą nas wydawać, że nawet krewni, że nawet bliscy, przyjaciele. I oczywiście możemy żyć znowu podobnie jak król Baltazar, słysząc prze, przepowiednie. Przecież Jezus też przepowiada, co ma się stać. Ale wiemy, że to nie stało się wobec wszystkich, to nie dotyczyło wszystkich. To nie tak, że teraz wszyscy będziemy podejrzliwi wobec swoich krewnych, znajomych, przyjaciół, bo oni mogą nas wydać, albo to ja mogę stać się tym, który wyda kogoś na śmierć. Przede wszystkim za każdym razem, kiedy słyszymy słowa dotyczące przyszłości, warto przede wszystkim zobaczyć, gdzie my dzisiaj jesteśmy, co jeszcze mogę zrobić, żeby się nawrócić. Tylko środowe czytania ma nas wszystkich prowadzą do tego, żebyśmy zapragnęli nawrócenia. Dobrego, wyjątkowego dnia. Dzisiaj jeszcze dobranoc. Trzymajcie się.